Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Agnik, a dzisiaj y, popołudniowa rutyna. Zajmiemy się Firefly, y, Frugo, Karmelkiem, Szafirem i Kalarą. Wszystkich teraz wyczeszę, ale to nie będę wam pokazywać. Okej, oni już wyczesani, więc teraz zakładamy im derki. Firefly jeszcze niestety nie ma derki, ale za niedługo pewnie jej zrobię. Okej, już wszyscy mają derki, e, więc teraz wszystkich weźmiemy na takie małe spacerki. Oczywiście po domu. Najpierw bierzemy Firefly i zakładamy uwiąz. Okej, ona już jest podpięta, ma... Nie pytajcie, takie dziwne to jest, <laughs> nieważne. No i sobie tak spacerujemy. Druga część dzisiaj już wleci, więc pa!